Dosłownie została nam minuta i będziemy zaczynać. Dzisiaj to szkolenie będzie bardzo, ten webinar będzie bardzo króciutki. Postanowiliśmy podzielić niektóre funkcje specprawnika. Dzisiaj przyjrzymy się wyłącznie monetyzowaniu rozmów z klientem, czyli zajmiemy się takim wąskim nurtem specprawnika, w którym prawnicy kontaktują się z klientami, którzy zadają pytania i mogą tam też odpowiadać na te pytania, jednocześnie w trakcie rozmowy proponować albo rozmowę telefoniczną, albo wycenę usługi i automatyzować płatność, pobrać płatność od klienta i rozpocząć realizację usługi. Bardzo ważne, szczególnie w tej chwili, bo my mamy problem z tym duży, żeby pobrać płatności szybko od klienta, rozpocząć pracę. Zwykle musimy za nim ganiać z tą fakturą. My to zautomatyzowaliśmy w specprawniku i ja Państwu pokażę dzisiaj ten poniedziałkowy piękny dzień, jak to można sprawnie robić. Super, jest jeszcze z nami pan Marek Padian, bardzo dziękuję, wszystko ok, napisaliście Państwo. Pani Renata, witam bardzo serdecznie Państwa, jeszcze raz witam i rozpoczynamy. Monetyzowanie odpowiedzi na pytania klientów i automatyzacja płatności za pomoc prawną. Tak, będę się starała, żebyście Państwo po tym szkoleniu bardzo krótkim dzisiaj wiedzieli właśnie, w jaki sposób prowadzić rozmowę w czacie z klientem. Oczywiście pokażemy to na przykładzie specprawnika, bo tam mamy wszystko zautomatyzowane, natomiast też narzędziami specprawnika możecie to robić przez wszelkie komunikatory, czy przez własnego maila, w którym korespondujecie z klientem, czy przez Slacka, czy przez Messengera, WhatsAppa, Signala, czyli wszędzie tam, gdzie wchodzicie w kontakt, w interakcję z klientami. Ja nazywam się Katarzyna Abramowicz, jestem radcą prawnym od ponad 20 lat, zajmuję się e-commerce'em. Pomagamy, głównie wcześniej właśnie też pośredniczyliśmy w płatnościach z serwisem Przelewy 24, dlatego ta kwestia jest mi cały czas bardzo bliska i będę starała się to dalej upowszechniać, szczególnie w naszym zawodzie. Dobrze, pokażę kilka takich wstępnych slajdów pokazujących, w jakich miejscach prawnik może wchodzić w interakcję z klientem. Chcę zwrócić Państwa uwagę, bo to jest w zasadzie jedyny serwis, no serwis SpecPrawnik to jest jedyny serwis w sieci, który pozwala Państwu w tej chwili wchodzić w interakcję z klientami, którzy szukają pomocy prawnej, czyli nie trzeba się nigdzie ogłaszać, tylko trzeba przeglądać pytania od klientów i sprawdzać, czy w mojej kategorii specjalizacji, czy tematach, którym się zajmuję, klienci zadają pytania i czy szukają prawnika. Można wtedy bardzo prosto wejść w taką interakcję z prawnikami, z klientami i z nimi rozmawiać, Ewentualnie właśnie wskazywać, w czym możemy pomóc, w jaki sposób możemy pomóc, a później także wyceniać te usługi. W Specprawniku macie Państwo kilka dróg, żeby zajrzeć w te pytania od klientów, albo na stronie Zadaj Pytanie, która jest stroną taką otwierającą, jak się wejdzie w odpowiednie linki, które mamy w serwisie, albo poprzez stronę główną. Ale chciałam Państwa uwagę zwrócić właśnie na tą stronę Zadaj Pytanie, ponieważ tam możecie Państwo też wejść, po prostu przejrzeć z poziomu publicznych pytań, pytania, które pojawiają się od klientów i każde pytanie, które tutaj Wam się spodoba, możecie kliknąć. Tutaj jest przy tej czerwonej strzałce, macie Państwo wymienioną datę tego pytania, kategorię, pytanie i odpowiedzi, jeśli są jakieś odpowiedzi od prawników. Proszę też nie zwracać uwagi na to, czy odpowiedzi są, czy nie ma, bo bardzo często jest tak, że klient wybiera spośród kilku odpowiedzi odpowiedniego prawnika dla siebie, w ten sposób może poznać też jego pracę. Także z specprawnik.pl/zadaj-pytanie/ możecie Państwo wejść na tą stronę, przeglądać pytania, zobaczyć, czy tam są pytania dla Państwa. Druga możliwość to jest wejście przez stronę główną specprawnik.pl. Tam macie Państwo najnowsze nieodpłatne pytania do prawników, czyli wszystkie te pytania, które pojawiają się w serwisie. W tej chwili mniej więcej co 2 minuty pojawia się pytanie klienta, więc tych pytań w ciągu dnia jest bardzo dużo, ponad no blisko już 3,5, prawie 4 tysiąca miesięcznie, więc jest w czym wybierać. To jest 4 tysiące możliwości kontaktów z potencjalnymi klientami dla prawników. Także zachęcam do tego, żeby korzystać. Pokazałam Państwu też tutaj tą możliwość korzystania ewentualnie z pytań, które są na stronie głównej. Też prawnik wystarczy, jeśli jest prawnikiem zarejestrowanym, zalogowany u nas w serwisie, wystarczy, że któreś z tych pytań mu się spodoba i kliknie na któreś z tych pytań. Otrzymacie Państwo od razu możliwość bardzo szybką odpowiedzi, krótkiej odpowiedzi, w czym chcecie pomóc, jak może klient sobie rozwiązać tą kwestię i po prostu nawiązywać kontakt tak, żeby później, tak jak Państwu będę pokazywać, zamienić go na kontakt odpłatny. To jest naprawdę bardzo fajna metoda, ponieważ po pierwsze najpierw angażujemy się w problem klienta, a później oferujemy mu swoją pomoc, czyli właściwie najbardziej właściwa do tego, żeby wybrać eksperta i specjalistę. W Specprawniku też możecie Państwo swobodnie na stronie logowania, czyli po zalogowaniu się wybierać jeszcze pytania w dwóch innych miejscach. To są nowe pytania od użytkowników, czyli na tej stronie, w której każdy prawnik zaczyna pracę ze specprawnikiem codziennie. Natomiast jeszcze jest też zakładka wiadomości, w której są wiadomości bezpośrednio kierowane do tego prawnika i wiadomości ogólne, które są zapytaniem o cenę. Ja dzisiaj będę skupiała się głównie na tej części lewej z Państwem, głównie dlatego, że pokażę właśnie, w jaki sposób monetyzować dalej te pytania, na które będziemy tutaj odpowiadać.
Ciągle mówię, że internet nie jest opanowany przez takie zdigitalizowane, zautomatyzowane usługi prawne, dlatego część z Państwa, szczególnie dziękuję tym, którzy są dzisiaj, naprawdę ma szansę być bardziej rozpoznawalnym, szybszym, bardziej innowacyjnym, o wiele też bardziej zdigitalizowanym niż reszta prawników, która nie używa narzędzi i myślę, że będziemy pewnie starali się wszyscy zrobić w tej chwili, w najbliższym czasie wszystko jednak, żebyśmy mogli sprawnie pomagać także klientom online. Opłaty dla klientów za usługi prawne są w każdym miejscu serwisu naszego tak stworzone, tak zbudowane, żebyście Państwo mogli jak najszybciej pozyskać płatność od klienta, czyli z każdą rozmową, z każdym wątkiem, który rozpoczniecie z klientem, możecie Państwo ewaluować w kierunku pobierania płatności, czyli tak prowadzić rozmowę, żeby z klienta potencjalnego stał się ten klient Państwa klientem nie tylko do tej sprawy, ale być może będzie to też kontakt, który spowoduje, że Państwo będziecie mieć dłuższą współpracę i na takie się najbardziej cieszymy. Każda odpowiedź Państwa na pytania od klientów jest w internecie bardzo dobrze pozycjonowana, więc już widać wtedy prawnika jako eksperta w tej sprawie. Poza tym, jeśli macie Państwo system usług, czyli ten taki system, który się tworzy w serwisie po to, żeby mieć usługi prawne online, to pod każdą odpowiednią, powtarzam, odpowiednią kategorią, jeśli będziecie Państwo mieli jakąś poradę, jakąś usługę związaną z tematem odpowiedzi na pytanie klienta, tak jak na przykład tutaj, czy muszę wykorzystać zaległy urlop wracając z urlopu macierzyńskiego, pan mecenas Kozłowski odpowiedział klientowi na to pytanie, pracodawca może zmusić pracownika do wykorzystania zaległego urlopu i proszę zwrócić uwagę, co jest jeszcze pod tą odpowiedzią. To jest miejsce dla klienta, jeśli to pytanie wymaga jeszcze jakiejś dla niego informacji, jeśli chciałby się skontaktować z prawnikiem, to może kliknąć na któryś z tych linków, na przykład porada prawna w sprawie pracowniczej, czy sporządzenie dokumentu, odpowiednio to, co będzie mu pasowało z oferty pana mecenasa i przeniesie się do strony płatności, zapłaci za tą usługę. Skupimy się teraz głównie na pobieraniu opłat w bezpośredniej rozmowie z klientem, czyli to, co Państwu mówiłam. Każdy prawnik, który u nas w serwisie odpowiada na pytania, ma te nowe pytania od użytkowników po lewej stronie. To jest zakładka Start, którą Państwo tutaj widzicie. Liczba 825 czy inna, która się tutaj pojawia, to jest liczba pytań, na które można odpowiadać, które są aktualnie w serwisie. Miejsce na Twoją odpowiedź jest tutaj, gdzie pojawia się główka prawnika, który jest u nas w serwisie. Będę dzisiaj głównie skupiać się na tej części, pokażę Państwu, jak to się rozwija dalej.
Możemy odpowiadać na te pytania właśnie z tej pozycji albo z tych poprzednich, które pokazałam Państwu wcześniej na kilku slajdach, ale myślę, że tutaj będzie Państwu najłatwiej, szczególnie jeśli będzie zarejestrowani, bo tutaj będą się pokazywały pytania z kategorii. Macie Państwo tutaj taką zębatkę, która też jest zaznaczona na środku, jeśli ją zaznaczycie, odpowiednie kategorie wskazane w tej zębatce będą się pojawiały tutaj w tych pytaniach, czyli nie będą się pojawiały wszystkie pytania z serwisu, tylko te, które Państwa interesują. Możecie Państwo udzielać odpowiedzi, przeglądać te pytania, ale skupimy się tylko na tym udzielaniu odpowiedzi. Jeśli udzielicie Państwo odpowiedź na pytanie klientowi, następnie po tej odpowiedzi ukażą się przed Państwem takie dwie funkcjonalności zautomatyzowane w serwisie, które pokazuję tutaj niżej. Czyli procedura jest taka, mamy pytanie od klienta, które nas interesuje, odpowiadamy na pytanie klienta krótką informacją, co możemy zrobić, co może zrobić klient, jeśli nie wymaga to na przykład w ogóle żadnej porady prawnej, to możemy wskazać miejsce, gdzie znajdzie odpowiedź, jakiś urząd, czy jakąś inną stronę, na której będziemy poszerzyć swoją wiedzę, ale większość pytań wymaga jednak konsultacji z nami, dlatego po wstępnej jakiejś odpowiedzi możecie Państwo dalej korespondować z klientem, wyceniać sprawę i przekazywać informacje o płatności i do tego będziemy dzisiaj dążyć. Zatem jeśli odpowiemy na pytanie, pojawi nam się od razu, to pojawi nam się pod spodem takie okienko, czyli okienko do dalszej rozmowy z tym prawnikiem, z tym klientem. Możecie Państwo tutaj pisać krótką informację oraz wybrać jedną z tych krótkich, jedno z tych narzędzi do zautomatyzowania płatności. Czyli możecie Państwo zaproponować klientowi albo 15-minutową rozmowę za 49 zł, albo wycenić tą usługę według stawki, którą Państwo macie. Jeśli wybierzecie 15-minutową rozmowę, to oczywiście od razu klient zostanie poinformowany o tym, że prawnik proponuje tą rozmowę 15-minutową, będzie link do płatności dla klienta i prawnik otrzyma informację, że klient zapłacił za tą rozmowę i można nawiązać kontakt, dane kontaktowe zostają przekazane do prawnika. Natomiast jeśli wybierzecie Państwo wycenę usługi, to zaraz też pokażę, jak to będzie wyglądało. Oczywiście w tym okienku do dalszej rozmowy z tym klientem musimy klienta zachęcić też do tego, żeby z tej usługi skorzystał. Dlatego proponuję, żebyście Państwo nie zostawiali tego okna do dalszej rozmowy pustego i nie klikali w któreś z tych rozwiązań, tylko na przykład wskazali w tym okienku do dalszej rozmowy taki krótki tekst, krótką informację, dlaczego będziecie Państwo pomocni, w jaki sposób możecie pomóc, który będzie uzasadniał też kliknięcie w kwotę, którą wskażecie za daną usługę. Czyli dzień dobry, chętnie dalej pomogę, proszę dokonać opłaty, przesyłam wycenę dla mojego zaangażowania w sprawie, po zaksięgowaniu wpłaty kontakt będzie możliwy w dniu dzisiejszym wedle wyboru Państwa, czy telefoniczny, czy mailowy. I teraz klikacie Państwo wycenę usługi I będziecie Państwo mieli dwa dodatkowe takie pola. W jednym będziecie mogli podać cenę całkowitą usługi, w drugim polu wymaganą zaliczkę, na przykład jakąś kwotę, która będzie wskazana do tego, żeby rozpocząć współpracę z Państwem, a później w miarę jej postępu będzie klient regulował resztę płatności. My skupimy się dzisiaj na wskazaniu wyceny dla całej usługi, czyli jeśli uzupełnicie Państwo to pole na przykład jakąś kwotą 300, 400, 500 zł, w zależności od tego, co to będzie za sprawa. My wpisaliśmy tutaj, żebyście Państwo mogli to śledzić, cenę 250 zł. To klient otrzyma taką informację. Po pierwsze dostanie ten tekst, który Państwo tutaj wskazali, czyli dzień dobry, chętnie dalej pomogę, i otrzyma takie narzędzie do przejścia do pobrania płatności. Czyli taką informację, którą widzicie Państwo tutaj przy tej strzałce przedostatniej na dole. Przesyłam wycenę, zachęcam do współpracy, cena usługi 250. Jeśli klient kliknie w ten prostokąt, zostanie przeniesiony do systemu płatności, płatność zostanie pobrana, natomiast Państwo otrzymają informację z systemu, tak jak tutaj jest na dole w tej ostatniej, przy tej ostatniej strzałce po prawej stronie, że jest wpłata klienta 250 zł. I to jest wszystko. Bardzo Państwa do tego zachęcam, do korzystania z tego narzędzia. W portfelu prawnika w serwisie SpecPrawnik pojawią się wszystkie wpłaty, które wpłyną, czy to z rozmów telefonicznych, czy to z zakupów przez system usług, czy to poprzez właśnie wycenę usług, czy zaliczki. Będziecie Państwo tutaj mieli wszystkie operacje rozliczeniowe. Macie Państwo taki przycisk wypłać pieniądze, czyli jeśli te pieniądze się zgromadzą albo będziecie chcieli Państwo wypłacić od razu już po pierwszej wpłacie klienta, wystarczy kliknąć ten przycisk wypłać pieniądze i wszystkie pieniądze zostaną wypłacone na Państwa konto. System nie pobiera żadnej prowizji, całość kwoty, którą zapłaci klient, zostaje przekazana do prawnika na konto przez niego wskazane. Także wszystkie operacje będziecie Państwo tutaj mieli, to jest bardzo fajne narzędzie, przede wszystkim też do śledzenia wszystkich wpłat. Będziecie Państwo tutaj wszystkie wpłaty mieli dokładnie wyliczone miesiąc do miesiąca, które przejdą przez system SpecPrawnik. Ja Państwa do tego bardzo zachęcam, głównie dlatego, że wszyscy sprzedawcy, głównie tacy profesjonalni, którzy sprzedają do biznesu i także ci, którzy sprzedają do indywidualnych klientów, wskazują na to, że w tej chwili dokładna informacja na temat ceny na bardzo wczesnym etapie może być bardzo dużym sukcesem, szczególnie jeśli zostanie klient odpowiednio wcześniej o tej cenie poinformowany. Zresztą my bardzo często po prostu szukamy tych informacji o cenie, żeby móc ocenić, czy nas stać na jakąś usługę, czy nas stać na jakiś produkt. Zachęcam też do tego, żebyście Państwo spojrzeli na ten system odpowiadania na pytania klientów też pod kątem współpracy i nie zamykali się oraz nie tracili kontaktów z klientem po pierwszej odpowiedzi na pytania klienta. Dlatego, że bardzo często jest tak, że klienci potrzebują więcej czasu, żeby się zastanowić nad tym, czy potrzebują prawnika, czy skorzystają akurat z usług prawnika. Dlatego bardzo często jest tak, że my kończymy, to nie tylko zresztą u nas w serwisie, ale też widzę to na różnego rodzaju grupach, które są na Facebooku i myślę, że Państwo też to dostrzegają nawet w korespondencji mailowej, że bardzo często po pierwszym kontakcie klient-kancelaria, nagle ten kontakt zanika. Ja Państwa zachęcam do tego, żeby robić follow-upy, żeby tak naprawdę zdobyć klienta, bardzo często musimy być bardzo proaktywni i kilka razy z tym klientem porozmawiać, zanim on od nas tą usługę zakupi. Dlatego jeśli odpowiecie Państwo na jakiekolwiek pytanie klienta, czy to będzie nawet na oferta, która będzie kierowana na maila, wróćcie, zróbcie sobie taki follow-up, czy to zapamiętajcie, czy zróbcie sobie jakieś template'y, czyli takie gotowe szablony odpowiedzi dla klienta, po które będziecie sięgać po 5 do 7 dni po pytaniu, które przyjdzie do Was, bądź na odpowiedzi, którą udzielicie w naszym serwisie. Po prostu wróćcie do klienta, napiszcie mu krótką informację: dzień dobry, chętnie właśnie dalej pomogę, proszę powiedzieć, na jakim etapie jest Pana sprawa, czy została już rozwiązana, wskazuję, że mógłbym dalej być pomocny w takiej i takiej cenie, wyceniam swoją pracę na tyle i tyle. Bardzo to będzie zauważalne dla klienta, głównie dlatego, że bardzo często klient jest po takich rozmowach nawet z nami, nawet pyta kilku prawników bardzo często, to po pierwsze, po drugie wróci do prawnika, którego uzna za takiego, który interesuje się jego sprawą, czyli jeśli taki follow-up zrobicie, prawdopodobieństwo otrzymania usługi od tego klienta, czyli zapłaty, wzrośnie i to naprawdę kilkakrotnie. Także zachęcam do tych follow-upów, czyli odpowiadamy na pytania klientów, ale po jakimś czasie, 2, 5, maksymalnie 7 dniach wracamy, pytamy, czy klient poradził sobie ze sprawą, wyceniamy sprawę i wysyłamy taką wycenę do klienta. Możemy też jeszcze, tak jak mówię, zrobić to co najmniej raz albo drugi, kilka razy czasem trzeba skontaktować się z klientem, żeby rozpoznać, na jakim etapie jest jego sprawa i czy już ją rozwiązał, czy jesteśmy potrzebni, czy nie. Dobrze, to właściwie wszystko na tym etapie. Chciałam Państwu właśnie głównie przedstawić tę automatyzację, którą zrobiliśmy już w serwisie, z której korzystają zresztą prawnicy. Pamiętajcie Państwo o systemie usług, który automatyzuje zakup usługi z Waszej strony, czyli możecie Państwo ustalić krótkie na przykład konsultacje telefoniczne bądź usługi Szczególnie zachęcam, żeby to były usługi niedrogie, żeby one rozpoczynały kontakt z prawnikiem i potem dopiero jak się dowiecie Państwo na podstawie tych zakupionych konsultacji, porad prawnych, czego klienci potrzebują, możecie Państwo dalej sprzedawać usługi już takie bardziej szyte na miarę. Ale pamiętajcie, że to jest pełna automatyzacja, system pobiera cenę za usługę, wysyła płatność do prawnika za każdym razem, jak zostanie ona pobrana. Więc wystarczy tak naprawdę też operować tym naszym systemem usług, żeby w każdej chwili móc z dowolnego miejsca, czy to na blogu, czy to po rozmowie z klientem, czy to w mailu, monetyzować naszą pracę, czyli po prostu pobierać płatności, żeby móc tą pracę rozpocząć wcześniej. Pokazuję Państwu tutaj kilku prawników, których też bardzo cenię, ale którzy wypowiedzieli się na temat specprawnika. Można ich też i wielu zresztą innych, kilkaset innych pytać o to, jak specprawnik dla nich działa. Ale to, co najczęściej jest podkreślane, to właśnie ta sprawność przy kontakcie z klientem i to, że rzeczywiście można niektóre działania marketingowe i ich kwoty bardzo obniżyć, działając tylko na polu specprawnika. Oczywiście to nie musi być jedyne działanie, ale na pewno ono będzie uzupełniać wiele dużo droższych działań. Przy wdrażaniu mówicie Państwo też na bardzo dużo ciepłych słów, szczególnie te, że samo tworzenie profilu jest dosyć proste. Zresztą jeśli są jakieś kłopoty, to zawsze ktoś z serwisu chętnie pewnie będzie w tej kwestii pomagał. Ja namawiam Państwa do takiej dłuższej współpracy z nami. Cena za rok obecności w serwisie to jest 1979 zł. Możecie Państwo oczywiście też wybierać okresy krótsze, na przykład 6-miesięczne, ale wszyscy prawnicy, z którymi rozmawiam, głównie wskazują na to, że po tym okresie, w którym my jesteśmy w stanie też Państwa rozpoznawalność w internecie wzmożyć, widzą te działania jako bardzo sensowne i pozostają z nami bardzo, bardzo długo. Te narzędzia, które macie w serwisie, to są narzędzia bardzo potrzebne. Wydaje mi się, że każdy z prawników powinien któreś z tych narzędzi co najmniej mieć, albo wszystkie naraz. My dajemy narzędzia do sprzedaży usług. Gdybyście Państwo taki sklep chcieli stworzyć na zewnątrz, to będzie on co najmniej kosztował ponad 3000. Stronę z profilem prawnika, my ten profil pozycjonujemy, w związku z czym jest coraz wyżej na pierwszych stronach, czasem bardzo wyżej niż własna strona internetowa prawnika, więc cały ruch ściągamy wtedy na profil i jest on ściągany także do Państwa. Narzędzia do zamawiania wizyt online niezbędne w tej chwili, bo nie możemy już się umawiać tak fizycznie, czasem trudno się do nas dodzwonić, więc usprawniajmy tą pracę klientom. Możliwość publikacji własnych artykułów, możliwość zbierania opinii, też bardzo potrzebna w tej chwili. Wszyscy kierujemy się opiniami, sprawdzamy opinie o prawnikach, nawet jeśli mamy rekomendację ustną, też warto na to zwrócić uwagę. No i przede wszystkim dostęp do pytań klientów i dostęp do ponad 100 tysięcy użytkowników, którzy aktywnie szukają prawników miesięcznie w serwisie. Mamy też dodatkowe bonusy, gdybyście Państwo chcieli, wkleiłam tutaj też link dla tych Państwa, którzy chcą skorzystać z tej oferty i rozpocząć już współpracę i nowy rok od zmian, przede wszystkim u siebie, szczególnie tych Państwa, którzy dzisiaj do nas dołączyli, a nie są w serwisie. Te dodatkowe bonusy, które będą przy tej opcji, to będzie też takich 36 formatek z gotowymi opisami o mnie, takimi opisami, które tej zakładki o mnie, czyli tego, co będziecie Państwo prezentować dla klientów, co bardzo często na stronach internetowych, chociaż to się też już bardzo zmienia, ale język tych naszych informacji, co możemy zrobić, jak możemy zrobić, musi być dostosowany do tego, co robimy dla klienta, dlatego bardzo zachęcam, żeby skorzystać z tych formatek, bo my sprawdziliśmy na przestrzeni tych 7 lat, co klienci klikają, dlaczego interesuje ich akurat ta informacja i na tej podstawie stworzyliśmy takie template'y gotowe, wskazujące, jak można się opisać, tak żeby klient chciał to przeczytać i to, żeby zachęciło to klienta do nawiązania kontaktu z nami. Po prostu my mówimy językiem, którym mówi klient. Raport zawierający ceny usług prawnych z 2019 roku. Kończymy w tej chwili raport z 2020, będzie gotowy w przyszłym roku. Jedyny raport taki w Polsce na podstawie tysięcy sprzedanych usług przez system, przez prawników z całej Polski, z dokładnymi opisami, co się sprzedaje i w jakiej cenie się sprzedaje, tak żeby prawnik mógł to zastosować bezpośrednio do swojego systemu usług. No to jeszcze raz zachęcam Państwa szczególnie do tego, żebyście się z nami skontaktowali, nawet jeśli będziecie mieć jakiekolwiek wątpliwości, to zespół będzie starał się je rozwiewać, przygotujemy wspólną strategię. Możecie Państwo też kontaktować się poprzez ten formularz, wskazać datę, godzinę kontaktu z Państwem i my oddzwonimy. Ja zachęcam Państwa do tego, żeby właśnie próbować w tym internecie robić więcej, żeby w tej chwili w nowym roku bardziej zdigitalizować w 2021 swoją kancelarię. W tym pakiecie na rok otrzymacie Państwo te wszystkie elementy, które są, także to są naprawdę, to jest bardzo dobra, bardzo bogata oferta do tego, żeby w ogóle pokazać się w sieci, wyprzedzić inne kancelarie w rejonie albo właśnie te, które specjalizują się w podobnych rzeczach, żeby wzmocnić Państwa pozycję i kontakty z klientami. Dobrze, ja bardzo Państwu dzisiaj dziękuję. Miał być krótki ten webinar, ja nigdy nie umiem się powstrzymać, miał być 15 minut, jest 23. Jeszcze raz zachęcam Państwa do kontaktu. Gdyby były jakieś pytania, to chętnie będziemy na nie odpowiadać. Pan Marcin napisał, że dziękujemy również. Życzę Państwu naprawdę owocnego tygodnia, bo to jest początek, no, więc mamy jeszcze kilka dni do przepracowania, do rozmyślania i zachęcam też do rejestracji w Specprawniku, we wszystkim pomożemy. Dziękuję też Panu Michałowi. Wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. Dziękuję.